Partnerka aktywnie, aktywnie wabi facetów. <clears throat> Część druga serii. Postanowiłem rozbudować to dlatego, że rozmawiałem, pamiętacie ten odcinek, o którym mówimy, że kobieta bierze walidację, a auto bierze olej. I tutaj z Jakubem rozmawialiśmy trochę o różnych przykładach na takie branie oleju, branie walidacji, potrzeby kobiet w zakresie walidacji. No i Jakub to mi powiedział, że rzeczywiście ten silnik 2.0 TFSI lub TSI to jest znany z tej wady olejowej. Mówi, że jego znajomy po prostu miał zużycie oleju, brał mu olej ponad 1 litr na 1000 kilometrów, także w każdą podróż zagraniczną, na przykład do Włoch, to zabierał sobie zgrzewkę, ale nie piwa, <laughs> tylko baniek z olejem, bo na stacjach naprawdę ceny osiągają jakieś kosmiczne wartości. I stąd się narodził pomysł takiego tematu, że ile, i w tych odcinkach kolejnych chciałbym mówić tak, ile maksymalnie kobieta bierze walidacji, bierze oleju, ile potrzebuje wziąć, jak to robi, gdzie to przecieka, jak to się konkretnie odbywa. Dlaczego ten odcinek? Poprzedni odcinek był odtwarzany 2000 razy, więc to jest jeden z rekordowych, chyba drugi na moim kanale, najbardziej popularny odcinek. I kilka komentarzy z mężczyzn, które otrzymałem na tym kanale, to było dla mnie szokujące, że wypowiedź była człowieka inteligentnego, spójna, ładnie napisana, natomiast pytanie po prostu powodowało, że rozumiałem, że dotarło do mnie natychmiast, że to ja taki jakby ja sprzed okresu, kiedy spotkałem Irka, bo tutaj sponsorem odcinka jest Irek, który tutaj jest pick-up artist, on mi opowiada takie różne rzeczy, tudzież z innych sytuacji chciałbym to wszystko pozbierać. I teraz tak, kilka komentarzy, tak. Do czego odcinek będzie przeznaczony? Odcinek będzie przeznaczony do tego, aby monitorować poziom poboru oleju, walidacji u kobiet, wiedzieć, że takie rzeczy się w ogóle dzieją, bo ja się po prostu rozwinąłem w ostatnich latach, ale tak do kilka lat temu to nie miałem pojęcia o tych rzeczach, które tu się po prostu mówi, będąc w stałych związkach i taki wychowany na beta providera, i wy zapewne też możecie mieć ten problem, możecie sobie nie zdawać sprawy, co kobiety wyprawiają, jakie mają drugie życie. Wiecie, tak jak czasem obserwujesz kota, to on cały dzień leży, je i nic nie robi, nie? A na noc znika. Potem jak się mu GPS-a przyczepi, to się okazuje, bo widziałem takie jakieś filmy przyrodnicze, że on tam 17 kilometrów potrafi zrobić, dwie walki stoczyć z samcami, nawiązać romantyczne relacje z kilkoma samicami i jego drugie życie jest bardzo interesujące. Ale jak patrzysz na tego kota, na tą swoją kobietę, patrzysz przy kuchni, przy dzieciach i tak dalej, to byś się nie domyślił, co tam się dzieje normalnie w tym drugim życiu. Naprawdę nie ma szansy tego, to trzeba po prostu z doświadczenia wiedzieć. I służy ten odcinek po to, aby monitorować poziom poboru walidacji oleju, no i decyzję ewentualnie podjąć, kiedy pannę samochód pogonić, że już tego jest za dużo.
I powiem Wam tak, że akcja serwisowa wobec kobiet uważam, że ja straciłem 2 razy po 9 miesięcy na akcję serwisową i powiem Wam, nie zalecam tego. I Irek też mówi, że jeżeli cieknie, <laughs> przecieka, to pogonić, bo jest pewny sposób, jak auta się z przeciekiem oleju pozbędziesz, to problem znika. A jeżeli będziesz naprawiał, to możesz naprawiać w nieskończoność i nigdy nie zostanie to naprawione. Poza tym możesz mieć taką akcję serwisową, to tak nawiązując do analogii samochodowej, na przykład jak robiono kiedyś, nie wiem, tego to chyba nie wolno robić, bo to jest prawnie zabronione, no to akcja serwisowa była taka, że silnik klekotał i brał olej, no to ceramizer w opakowaniach hurtowych i jeden klekocze, 2, 3, 4, no właśnie jakiś tam się z twarzą zasłoniętą wypowiadał ktoś z komisji, ale to było wiele lat temu, to nie jest dzisiejsza sytuacja, że po 10 ceramizerach każdy silnik się wycisza i po prostu elegancko pracuje, wszystko super, jak funkelnówka nieśmigana i oleju nie bierze. 10 ceramizerów, jak jeden jest zalecany, no to troszeczkę jest przesada, nie? I po następnej wymianie oleju to po prostu jest fikcyjna akcja serwisowa, jakbyś zrobił remont silnika, ale akcja serwisowa jest fikcyjna, dlatego że przy następnej wymianie oleju ten ceramizer wylatuje i masz klekoczący silnik z przeciekami oleju. I akcja serwisowa wobec kobiet jest taka, że to się nie zmieni. Ja uważam, że nie ma takiej opcji, żeby kobieta się zmieniła i powiem Wam dlaczego. Pierwszy punkt rzymski to będzie taki. Pierwszy punkt rzymski to będzie taki. Dlaczego kobiety, pierwszy rzymski, dlaczego kobiety uzależniają się od walidacji? Otóż jest zainteresowanie mężczyzny powoduje u kobiet wyrzut dopaminy i po prostu przyjemność, tak? Atencja, dopamina, przyjemność i powstaje taka pętla uzależnienia, że kobieta jak dostanie atencję, dopaminę i będzie miała przyjemność, będzie chciała więcej. Każdy chce więcej przyjemności i kobieta będzie w tej pętli krążyć, tak? Drugi rzymski. Jakie są granice, to mówię, dlatego kobiety się uzależniają po prostu od dopaminy, uzależniają się od wyrzutu dopaminy na skutek atencji, walidacji przez mężczyznę, tak? Drugi rzymski. Granice brania oleju, granice walidacji. No to tak samochodowo, no to Jakub, pozdrawiam kanał Zrozumieć Relacje, to mówił o jednym litrze, natomiast wiem, że T34 to bierze 7,5 litra i się nie wymienia oleju, bo nie ma sensu. Po prostu ten silnik go pożera i się tylko dolewa ciągle nowy. I teraz, jakie są granice tej walidacji? Czyli czy kobieta na przykład by porzuciła dzieci dla tych wrażeń, męża, nie wiem, rodzinę, coś, gdzie to jest ta granica, nie? Jaka jest ta granica? Bo tu jest problem, my mamy takie jakby ograniczenia, jesteśmy uczeni mężczyźni obowiązkowości, a kobiety to się uczą podążać za swoim, że tak powiem, emocjami, nie? Czyli generalnie obowiązkowość, a emocje to nie ma nic wspólnego, tak? Zupełnie, zupełne przeciwieństwo. I tu, żebyśmy się zrozumieli, to powinniśmy zacząć myśleć jak kobiety, a nie jak mężczyźni, tak? I teraz tak, granice, eksperyment ze szczurami robiono. Chodzi o, wiecie, ta pętla przyjemność, przyjemność, że zrobiono tak, że dźwignię, znaleziono w mózgu szczura po prostu ośrodek przyjemności, dawano tam elektrodę, no i umieszczano w klatce dźwignię. I jak szczur naciskał na dźwignię, to dostawał impuls elektryczny, oczywiście słaby, do mózgu i dostawał w ośrodku przyjemności i czuł to jako przyjemność, nieokreśloną jakąś przyjemność. I teraz na początku to chodził, chodził, potem sprawdził tą dźwignię, dostał tą przyjemność, to chwilę trwało. To nie jest tak, że kobieta nagle wchodzi na obroty z tą przyjemnością, tylko to chwilę trwa, ale jest wykładnicze. To znaczy najpierw pachnął tą dźwignię raz, potem trochę pochodził, następny, następny, następny i później naciskał kilka razy na sekundę tak długo, tak szybko, jak się tylko dało, to po prostu kilka razy na sekundę ten szczur naciskał tą dźwignię dopaminową, czyli przyjemności. No i próbowano robić takie eksperymenty, żeby go odciągnąć, więc próby oderwania od tej dźwigni, od tej naciskania tych dźwigni przyjemności, no to na przykład przyniesiono szczurzycy, która miała młode do karmienia, nie? I one po prostu w jednym kącie klatki piszczały, że z głodu, że chciały, żeby je nakarmiła mlekiem, no a samica w ogóle nie reagowała, tylko dźwignia, d, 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 nie? To sobie już możecie powiedzieć, że może być taka sytuacja, że po prostu kobieta porzuci dzieci dla tej walidacji, dla tych jakichś wrażeń, albo na przykład, nie wiem, słyszałem też taką opowieść, że dziecko traumatycznie miało jakieś wspomnienia z dzieciństwa, że gdzieś mama je zaprowadziła w jakieś miejsce i pamiętało tylko, że był jakiś pan, który nie był ojcem, ani nie był znajomy. Dziecko pamiętało tylko tyle i mama zniknęła, to dziecko chodziło i krzyczało i wołało po jakimś tym terenie mama, mama i po jakimś czasie mama wróciła, nie? Także tu mamy odwzorowanie tej sytuacji. Oczywiście te szczury po prostu padały bez picia i jedzenia, nie potrzebowały. Jak traciły przytomność, odzyskiwały od razu do dźwigni. Także mamy tu pewne takie określenie górnego pułapu dla szczurów. Też Wam zaznaczyłem taką prawdziwą historię, że matka potrafi pójść w walidację i pomimo tego, że dzieci są, pomimo dzieci, no i potrafią do... I zobaczmy dalej, jak to będzie. I teraz tak, trzeci punkt to będą omówienia z przykładami. Trzeci rzymski to będą omówienia z przykładami. Jak bardzo uzależniające są matche na Tinderze. To jest chyba Tinder, chodzi o to. I teraz był taki YouTube to youtuber, nie pamiętam kanału, jak znajdę, to załączę. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, żeby kanał się rozszerzał. Pamiętajcie, żeby jeżeli jest jakieś pytanie, na przykład na Facebooku czy coś, to żeby może ściągnąć link z mojego filmu i go załączyć, bo kanał jest karany jakimiś takimi brakami na zasięgach. I teraz wracamy do matchy na Tinderze. Według informacji statystycznych z Tindera o użytkownikach, to jakieś wyjątkowe sytuacje patrzono, to była pewna dziewczyna czy kobieta, nie było podane, który to profil, że ona maczowała, to jest tak, że się przesuwa w lewo chyba to źle, albo w lewo się podoba, a w prawo się nie podoba i tak dalej, się selekcję taką robi i się maczuje, tak? W lewo to coś jest match, czyli jesteśmy jakby połączeniu i jak ona cię zmaczuje, to ty możesz też i z nią utworzyć połączenie. Generalnie to miało być w tym celu, żeby jakoś nawiązywać więź, relacje, może na końcu małżeństwo, tak? No i tutaj miała to być platforma niby randkowa, a w zasadzie to skończyło się na tym, że to tylko są walidacje, jak mężczyźni dawali tam matche, tak? I teraz tak, według informacji statystycznych tego Tindera, to była użytkowniczka, która przeglądała 20 tysięcy profili dziennie, 20 tysięcy profili dziennie, średnio zajmowało jej to 20 godzin dziennie, siedziała na Tinderze, czyli zostały jej 4 godziny gdzieś na sen, jakieś inne takie rzeczy. I teraz ja sobie szacowałem coś takiego, że jakie to jest natężenie i jest taka stała, że jeżeli jest jakieś stanowisko pracy i coś tam robisz, na przykład, nie wiem, przerzucasz śrubkę, nakręcasz, to cykl nie może być krótszy niż 3 sekundy, bo człowiek zwariuje. Nie jest w stanie tego dźwignąć. Czyli jeżeli ona przeglądała 20 tysięcy profili, to nie mogła to robić przeglądania w czasie krótszym psychologicznie. To jest taka cecha człowieka, że nie może to robić krócej niż 3 sekundy. Ten jeden profil. Raz, dwa, trzy, myk. Raz, dwa, trzy, myk. I teraz 20 godzin, 20 tysięcy profili, 1000 profili na godzinę przeglądała i to daje 3000 sekund, a to jest 3600 sekund godzina, czyli 600 sekund jej zostawało w rezerwie teoretycznej, nie? 600 sekund w rezerwie teoretycznej to jest 10 minut, czyli w godzinę to 50 na najwyższych obrotach przewija i zostawa jej 10 minut, może jedną ręką, żeby albo coś napisać, albo pić kawę, czy coś takiego, więc tutaj 20 godzin przeglądania naprawdę intensywne. W pracy wyobraź sobie, że na taśmie jesteś i 20 godzin co 3 sekundy, czy co 4 robisz jakąś czynność. No to podziwiam, nie? Dałbyś radę? Bo ja nie. To musi być naprawdę straszne uderzenie tej dopaminy, że motywuje do następnego tego przeglądania. No i finalnie ta pani przejrzała, bo to taki rekord był podany z Tindera, przejrzała 960 tysięcy męskich profili. Chodziło chyba o Nowy Jork czy jakieś duże miasto.
20 tysięcy dziennie, 20 godzin przeglądania dziennie. Tu obliczyłem, że przez 48 dni, czyli około 50 dni poświęciła na to, żeby dopaminę dostawać z maczowania, przeglądania profili i robiła to 20 godzin dziennie przez 48 dni. Widzicie teraz, jaki poziom jest uzależnienia u kobiet od walidacji. To macie pojęcie, to jest górny poziom, nie? Chodzi mi o to, że nie, że twoja panna będzie 20 godzin oglądała tam tego, tylko chodzi mi o to, żebyście wiedzieli, jaki jest górny poziom. Wiesz, jak jedziesz autem, to warto by było wiedzieć, jakie są obroty maksymalne silnika, zanim się rozleci, tak? To tu jest górny poziom, ale nie spodziewałbyś się takiego, pewnie się nie spodziewałeś takiego czegoś, że 20 godzin dziennie przez 50 dni obejrzeć można 960 tysięcy profili, tak? Wnioski. Jeśli harujesz jak wół przez 12 godzin i wracasz, a mieszkanie nie jest posprzątane, ani nie zrobiła nic na kolację, to po prostu bierze olej, może brać walidację. Bierze olej, bierze walidację i ona jest przyklejona. Bardzo dużo filmów youtuberów tych amerykańskich jest tak, że on przychodzi wściekły, bo tam pobrała z konta pieniądze czy coś, wchodzi i ona leży w łóżku i kurde tylko paluszkiem, paluszkiem tam i pyk, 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 pyk i coś tam przesuwa sobie. Też jak są gastrorandki, czyli meal ticket, zabiera facet dziewczynę na kolację, na przykład specjalnie już nauczony doświadczeniem i na przykład nie rozmawia, ona tylko przyszła, żeby się nażryć i ona go zupełnie ignoruje, na przykład on w jej okularach sobie zrobi przybliżenie, albo tam jest z tyłu lustro, albo prosi kolegę, żeby podtrzymał lustro i ona sobie przewija profile i tam przeważnie maczuje jakiś takich, wiecie, duże klaty zbudowani, jakby atleci, coś w tym stylu, nie? Czyli macie teraz pojęcie, jak mniej więcej kobiety są uzależnione od tego, tak? Jeżeli masz mieszkanie nieposprzątane, to już wiesz, że kobieta może cały dowolny czas spędzić po prostu robiąc jakieś głupoty na internecie, bo z tego dostaje dopaminę, dopaminę, przycisk, szczur, przycisk, szczur, przycisk, przycisk, przyjemność, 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 tak? I teraz uwaga, musisz zwrócić uwagę, ty przychodzisz i na przykład jest coś w kuchni zrobione, jest coś co, jest coś sprzątnięte i ty mówisz, nie, ona nic tam nie maczowała. Nie, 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 to tak to nie jest prosto, nie? Uwaga, osoby uzależnione, na przykład od walidacji albo Actimelu, utrzymują pracę, bo trzeba płacić za procenty. Czyli rozumiecie mechanizm? Actimel, przyjemność, ale muszę pracować, bo inaczej stracę tą przyjemność. I panna może ograniczać, trochę sprzątać, trochę gotować, aby się utrzymać u ciebie w domu, na mecie, gdzie ona sobie tam maczuje. Rozumiesz, o co chodzi. Tylko że ona będzie poziom minimalny trzymała tego zaangażowania, tylko po to, żeby u ciebie na chacie się zawiesić, utrzymać i po prostu podtrzymać, jakby, żeby po prostu mieć takie miejsce, że ona sobie będzie, bo jej życie to jest tylko przyciskanie tej łapki w klatce, tak? I dopamina, i dopamina, i profile, nie? Nie wiem, czy takie wycieki oleju byś tolerował. Myślę, że chyba nie. Warto by było trochę może sprzątać, trochę gotować, aby maczować, tak? Trzeba sprzątać i gotować, żeby u chłopa maczować. Chłopa w domu maczować. To nie jest łatwe do wykrycia. Ja bym Ci polecił sobie routery FI, to tak ze swojej wiedzy powiem, że one odnotowują ruch sieciowy, ile kto siedzi, na jakich stronach ile siedzi, ile wymiany danych z jakimś adresem IP. I to jest jeden adres IP, na przykład Tinder to ma jeden, więc możesz sobie tam, tylko musiałbyś poprosić chyba kolegę informatyka, żeby ci zrobił, no a ewentualnie na komórce, jak jej kupiłeś komórkę i za nią płacisz, no to mógłbyś zużycie danych patrzeć, w jakim czasie pewnie statystyki są jakieś dostępne. Na następny jutro, następny odcinek z kolei to będzie trzeci. To będzie odcinek trzeci. To omówię w odcinku trzecim, omówię wymianę zdjęć i dalsze punkty. Odcinek trzeci, wymiana zdjęć i dalsze punkty. Zapraszam na kolejny odcinek. Ze względu, teraz będą ogłoszenia, już ten temat jest zakończony. Ze względu na to, że dostałem od widzów taką informację, że kanał jest bardzo mało rozpowszechniany, to proszę Was o łapki, żeby się po prostu mógł rozejść. Jest to poniekąd moja wina, dlatego że ja nie robię tutaj monetyzacji, bo monetyzacja jest śmieszna. Za 1000, mi tu wychodzi, że za 1000 obejrzeń ja dostaję złotówkę, czyli ja tego nie robię dla pieniędzy, bo natomiast mi się wydaje, że kontrola jest słabsza. Troszeczkę słabsza jest kontrola odcinków, ja sobie mogę na różne rzeczy pozwolić i ja bym Was prosił, żebyście rozpowszechniali, tylko nie wśród pań, które będą mi bany tam pisać o bany, tylko na przykład jeżeli ktoś jest w potrzebie albo jest jakiś, zauważycie, żeby po prostu jest na przykład na Facebooku albo śledzicie inne jakieś kanały, to bym prosił, żebyście na przykład umieścili link do mojego filmu tam, żeby w ten sposób tak jakby metodą gęba ucho się rozchodził. Po prostu, żeby ten kanał miał coraz większe zasięgi, bo ja no, po prostu tak kanał jest tłumiony. Ja nawet osobiście mam problemy takie, żeby jeżeli z cudzego komputera wyszukuję swój kanał i wrzucam nawet poradnik alienowanego jako hasło, no to po prostu jest tak, że wyrzuca mi jakieś inne kanały, inne filmy, w ogóle inne treści. Często w ogóle niezwiązane albo adwokackie jakby reklamy, takie rzeczy. Także ten kanał mi się wydaje, że będzie się rozchodził bardziej metodą gęba ucha. Jeszcze raz zapraszam do zostawienia polubienia, subskrypcji i zapraszam na kolejny odcinek jutro.